Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor z Angelika.
Hej.
I witam was w kolejnym odcinku z gry A Way Out. Ostatnio tutaj mieliśmy wesołe akcje ze spadochronem. <laughs>
Harvey still got the diamond?
Tak.
I do. What makes you so sure about that?
Ale udało się wylądować.
I don't know, a gut feeling, I guess.
Tak, na szczęście.
And it's not like it's easy to sell something like Harlow.
No, za drugim razem, ale...
I still don't get how the hell you pulled
W sumie to nawet więcej niż drugi.
Się tak ogólnie... No tak, się, każde sekwencje zrobiliśmy za drugim razem w sumie, tam, tam było kilka checkpointów, ale no...
Well, I'm actually good at what I do.
Nie jest źle.
Come on.
Ale jesteśmy już coraz bliżej dorwania tego naszego pięknego, głównego wroga. O.
Tym bliżej, tym lepiej.
No.
Esa cosa no.
Jakiemu oni gadają?
Two of them.
Nie wiem.
On proponował mu kokę.
Stay low till we flank them. All right.
O, pistolety.
Omg.
Co ja mam strzelić?
Omg. Chyba w nich. Ale to nie nas ska- Nie, no to jest bez sensu. Ja bym był za skradaniem się, nie wiem czy to był... Raczej to właśnie mamy wybór w miarę, żeby się skradać chyba. Albo przynajmniej jakoś... Jakiś... Mhm, to fajnie się skradasz. Ja nie wiem, że nam się uda, jak my chcemy ich tak zabić. No nie, zaraz mnie zabiją. Albo, dobra, o. Kurde. Mm.
Kurde.
Nie wiem, ja nie umiem strzelać. O. Przewrót? Okej, nie wnikam.
Kurwa. Znaczy ja nic nie mówiłam.
Mhm. Jak ja mam ich trafiać?
Nic.
Ja nie... O nie, on do mnie idzie! O, dobra, coś tu ubiłem. Tam daleko jest. Ja nie wiem, czy to tak daleko to jakoś... O, coś było, coś weszło. Ale dobrze, że to nie jest tak, że mamy ograniczoną ilość amunicji, tylko to jest po prostu reloadujące jakiś czas. To było smutne, gdyby było tak ograniczone. Chowają się tak niefajnie. Jeśli jak jest czas z shotguna, no to ja to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby z daleka, wiesz? <laughs> To raczej powinno się trochę podejść, ale dobra, ja tutaj zaraz tego, o.
Cicho.
Odstrzelę. No. No co podchodzisz do mnie? Kurde, to się trudno celuje jeszcze na padzie. O. To jest ten moment, który na by się lepiej grało na myszy. Ale dobra, chowam się.
I think that's all of them.
No. To łatwo poszło.
Są tu jeszcze?
Właśnie nie, już Vincent powiedział, że chyba to już tyle. Mogę coś im okraść? Nie. Mogę wchodzić w ich tekstury. Eee, gdzie mamy pójść?
Gdzie teraz?
Do wody. <laughs> E, nie, no to trzeba jakoś tutaj.
Ale patrz, wylądowaliśmy i od razu już się znaleźliśmy mniej więcej, gdzie są ludzie tego typa. <laughs> Więc w ogóle ja nie wiem, jak my to zrobiliśmy. Ale...
Skąd my wiedzieliśmy?
Tak, właśnie to gdzieś w Meksyku, a my od, no od razu wiemy, nie? Gdzie, gdzie ten. <laughs> Ja nie wiem, oni są specjalni, ale no spoko. Hmm.
Uuu.
Tu już może być trochę gorzej.
Sniper! Just stay low.
Tutaj czuję, że jak już raz oberwiemy, to koniec.
No bo to snajper.
Oj. No, bo tamci to mogli nas spakować masę kulek i w sumie jeszcze ten, jeszcze się regenerowaliśmy potem. A teraz to, to będzie przypał.
Hej.
<laughs>
Złodzieju drabinek.
O my g. U. Dobra, niech on strzeli. O. I tu. Fuck! Ale nie, dobra, nie jest na hita. Dwa. <laughs> Po jednym się robi szaro. Ale to dobrze, to się przyda. O Jezu! Ale ja dziwnie to... O Jezu. A!
O Jezu!
Nie!
<laughs> Nie!
Nie! O Jezu!
Nie! A!
Ej, chyba dwa razy na to oberwałem. E dwa to jednak chyba tak, tak bardzo nie jest trudne. Bo my nie, my nie mieliśmy chyba żadnego wyboru poziomu trudności na początku, nie?
Nie.
Nie, to, to gra jest łatwa. Dobra. Ja tu się ładnie czołgam.
Idę za tobą.
No tak trochę nie mamy jakichś innych opcji.
Znaczy my musimy do niego dotrzeć, bo on ma snajperkę, co nie?
No tak. I musimy go tak ładnie załatwić tam.
I czemu zamknąłeś te drzwi?
E, próbowałem je otworzyć, ale chyba prawie oberwałem. I Vincent mi automatycznie już to zamknął.
Aha.
Ej, coś tam. Czy ty nie umiesz wejść na drabinkę?
No nic, spadłam. To nie moja wina. Ja nie mam chyba wyjścia.
Dobra, ja, ja mu przywalę. O. Mogę teraz też się pobawić?
Ja mam.
Ja mogę ciebie zastrzelić. Dobra. Ciśniemy. A... No kurde, nie umiem trafić.
Nie bój się, ja też nie umiem trafić.
Ach, dobra.
Już ich nie ma.
Tak, tylko ja, ja w ogóle się przełączyłem na mysz i klawiaturę, bo mój pad odmawia posłuszeństwa, więc bardzo miło. E, dobra. W sensie ogólnie w tym przypadku to myślę, że to jest lepsze. Tylko że ja nawet no po co myszy nie umiem celować do tych frajerów. O, jestem retarded. Ach. Wiem, co zrobię. Nie, nie zrobię. Dobra. Dobra.
I to już powinno być tu koniec.
Eee...
More are coming.
Dobra, idą nowi.
Ile my tych ludzi zabijemy?
Nie wiem, jest tylko w ogóle bardzo dużo. Jeśli nie spodziewałem się, że się, nie spodziewałem się, że będę w tej grze strzelał snajperką. I to trochę boli, ale no. Jestem retarded.
By nie przyszli kolejni.
O Jezu, tutaj jest tu. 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 Wow, ej, teraz mi idzie dobrze już. Tylko w sumie jednak na, na myszce jest dużo łatwiej celować.
Jeszcze jeden jest.
Gdzie jest jeszcze jeden?
Tylko jego nawet... Nie, nie ma. Był przed chwilą.
Dobra. Okej. Tylko się teraz pyta...
Był, ale go zabili.
O Jezu, da, idą. Idą, idą. Okej. Tam coś jest. Jezu, małe to. O, ale trafiłem, dobra.
Gdzie oni są?
Się już nie ma chyba, bo to jest tylko dwójka przyszła.
Ja ich nie widzę wręcz.
Właśnie, bo to jest tylko tutaj głównie to ja muszę, właściwie chyba ja ich tutaj zabijać. O, bo niektórzy nawet są tak wysoko właśnie, że ty chyba raczej nie, nie, nie dałeś rady. Jezus, oni tu... O my g.
Tu umieram trochę.
A, no nie, nie umiem go trafić. W ogóle tam jest jeszcze. No nie, też nie umiem trafić. O, dobra, to trafiłem. Dobra.
Looks like that was all of them.
O, tyle. Okej, dobra, to gra już pokazała, że to koniec. E, spoko.
Zabiliśmy większość jego ludzi, spoko.
Ja naprawdę to, to mi się tutaj tak szybko teraz zaczynamy zbliżać do niego. Więc tutaj może go za niedługo załatwimy. Gdzie mamy w ogóle iść? Tutaj na górze jestem, ja nie wiem, czy gdzieś teraz w dół.
Nie wiem.
Okej.
Come on, Leo. Help me lift this door.
A, spoko, dobra. No to, to, to na pewno jest tu. <laughs> No. Ale coś czuję, że zaraz do nas przyjdzie więcej osób.
Mówisz, że kolejnych mord
Looks like we're not using this bridge.
No.
będzie?
No my tutaj teraz zaczęliśmy bardzo dużo osób zabijać. Tylko teraz samoobrona, pamiętaj.
Ta, ta. <laughs>
No, zabiliby nas przecież. To tego, że tutaj, że tutaj tak przychodzimy e, zabić ich szefa, ale...
Huh? Vacation. Wow. I didn't know Mexico was this beautiful.
No. Właśnie sobie możemy tutaj widoczki pooglądać. O.
No, Meksyk jest ładny.
No.
Ale fajna woda. Woda jest w ogóle ładnie zrobiona.
Tak, właśnie.
Hey, Leo, come here.
Ładna woda jest zawsze dobra. Zawsze szanuję dobrą wodę w grach. <laughs> No tak, przejście zasłonięte śmietnikiem.
Wait, wait.
Dobra, więc to...
Ulala. Ja idę w tą.
Teraz... Mhm, to idę w tą drugą. Teraz myślę, czy ja jakoś spacyfikuję tak po cichu, czy tak zrobić nawalankę. Ale chyba spróbuję po cichu go.
I co jest zrobić?
Nie wiem, co ty robisz, ale ja, mi się udało po cichu spacyfikować, ale chyba coś mnie zauważyło. Albo ciebie, nie wiem, chyba mnie, bo tam się kitrasz. Tak, zdecydowanie mnie. Ej, umrę, umrę, umrę. O Jezu. O! Dobra. Szanuję, że mu się szybko życie regeneruje. No chowaj się! Miało być tak pięknie.
Nie udałoby się wszystkich spacyfikować.
Nie, mi się wydaje, że gdybyśmy byli inteligentni, to to jest chyba tak zrobione, żeby, że mamy chyba wybór. E, ale właśnie e, mi się wydaje, że jak nie teraz, to na naszym poziomie to i tak któryś, ktoś z nas by ten e, aktywował ich wszystkich. Więc dobra.
Na siebie.
No. Znaczy, to nie jest trudne sobie ich zabić, się kitra, to można się co chwilę regenerować w sumie, to jest spoko. Dobra, chyba tyle. No puszczaj się tej ściany.
Ja nie widzę żadnych strzałek.
Właściwie już nie widzę, żeby tutaj ktokolwiek był, że pewnie zaraz pójdziemy dalej i znowu będzie. No, to jest... Nie, nie będzie łatwo dotrzeć do tego Harveya.
Są.
O my god, o my god, a! Ej, ja się chowam za tobą.
<laughs>
Nie! A! Nie, ja w ogóle...
Co tu się stało?
<laughs> Nie wiem, ale ja prawie umarłem.
Czemu on tu prosto wszedł na ryj przybiegł?
Może się jakieś kamikadze zrobić. O Jezu. Oni są mądrzy w kitranko. O, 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 o. Mm. O, dobra.
Chodź.
Over here, Vincent. The gate is Let's go.
Jolo.
Bo on jest tutaj i... Już go nie ma?
No. <laughs> Okej, to jest sobie ładnie spali. Ej, to też są rzutki, ale chyba to są nieinteraktywne. Tak trochę mamy inne rzeczy do roboty w sumie niż granie w rzutki. Okej. Mogę tę butelkę strzelić? O Jezus.
<laughs> Ja nie umiem wycelować żadnego.
Nie wiem, co się tyle dzieje, że ja w ogóle na twój ekran nie patrzę.
Ja też na twój.
Się, się nie potrafię się tak skupić na tym. W sensie w ogóle przez całą grę za bardzo nie potrafię się skupić, żeby patrzeć na twój ekran, żeby cokolwiek tam widzieć, tylko jak tam się zupełnie nic nie dzieje, to czasami zerknę. A tak to, to tutaj nie, nie da się w sumie tak skupić, aż nie, nie da się, nie, nie masz takiej podzielności, żeby ogarniać co, co u ciebie się dzieje i co u mnie.
Dobra, dobra, ładnie przeładowałem.
Próbuję tego u góry zabić, a się nie da.
Ja spróbuję tego na dole, ale mam downa. Dobra. Tygiń. No i teraz ten na górze.
Ja nie wiem, czy on nie jest za wysoko jak...
O! Padł.
O. Ile razy go trafiłam, to ja nie wiem, ale...
Może jakiś pancerny jest.
<laughs> Chodzi do góry.
Ech. Dobra.
Nie wiem, gdzie mamy iść.
Też nie wiem. Dlaczego to nie... O!
Hey, Leo, help me with this.
A jak może nie chcę pomóc.
Nie wiem, tutaj mamy jakiś plan, że nie wiem jaki.
Co?
E, o.
A, <laughs> po prostu mieliśmy... Okej.
No. A okej, to jest nasz plan.
Aha.
All right.
A spoko.
That actually worked.
Szanuję. <laughs>
Be work. Always a winner.
No. Dobra, idziemy. Są tu jeszcze coś, jakieś ludki. O, zmień broń! Ej, to jest kolejny wybór normalnie.
To są te pistolety od tej laski.
Właśnie, właśnie to jest to samo co ona. Ten... No nie, wolę zostać chyba przy tym. Jak się sobie ten wybór tej laski w ogóle nic tam nie zmienia. Ale dobra. Mm.
Czekaj, ja się zmienię.
Okej. Mhm.
Oczywiście nieskończona amunicja.
No. <laughs> Się ta gra jednak głównie...
No to nie jest pierwsza gra, która ma coś takiego.
Właśnie ta gra się głównie opiera na, hi na historii, więc... No chodź tu pomóc mi.
Nie, bo ty mi blokowałeś przejście.
E, ta gra się głównie opiera na historii, więc dwa, trzy, cztery. Więc tutaj aż tak bardzo to... E, no... Nie zmuszają nas do jakichś tam umiejętności w strzelaniu aż tak bardzo, nie? Ogólnie system strzelania tak jest bardzo prosty. Dobra. Okej. Oj, oj, oj! Umarłem. <laughs>
Serio?
Jesus, nic się nie wydarzyło.
Eee... Może teraz ja umrę.
Nie, będzie dobrze. Mm, jak to mamy ładnie podejść? Dobra, o, tutaj.
No, stąd nic nie widać.
Okej. No to takie ładne dziurki do strzelania. W tych drzwiach.
Ej, ja umrę, umrę. Ej, kurde, gdzie tam mam dalej pójść? Chyba musisz, nie, chyba trzeba po prostu przejść na, na lewą stronę, a nie ten. No kurde, co ja tak umieram? <laughs> Tutaj tak daleko za bardzo tu nie jesteśmy, więc... No nie! Jezus!
<laughs> Jezu, podwójnie.
<laughs> Skomplikowana ta gra. <laughs> Mi mnie to rozwala, jak chowamy się jeden za drugim. A! No co?
Co?
Jakim cudem mnie to teraz zabiło? Przecież wcześniej, wcześniej też tak samo zrobiłem i... Co jest? Ej, nie ogarniam. Oni czasami mają jakieś, jakieś dziwne strzelanko. O Jezu.
<laughs> Przez ciebie się pomyliłam.
O. Chcesz iść? <laughs>
Ja zawsze jestem chętna. I co?
E, e. <laughs>
Co ja zrobię?
Nie wiem. No i teraz mnie nie zabili.
Oje!
Nie wiem, co mnie wtedy teraz tak zabili. Chyba. Wierzę w ciebie.
Gdzie teraz?
Nie wiem. Mi się też chyba na drugą stronę, bo jak próbowałem tam przyjść, zaszalać do nich, to, to, to gówno było. Ale to chyba też nie jest to. Ej, ej, to jest trudne teraz.
A, ciężko jest. Znaczy, nie mówię, że tego się nie da tam.
W sensie, nie mam... No nie, w sensie, no to też... Ale kurde, ej. Z kamery mi się pomyliły.
Co?
Cicho, nic tu się nie wydarzyło. Ale tu u mnie dziwnie wyglądało. O Jezu. O my g. Ja nie wiem. E, no co moja postać wstaje? O, uda ci się? Dobra. Teraz pewnie mi się nie uda. Że jest teraz skupienie. Dobra, idę. Idę, jest! Jest! Udało się! Bo ja poczekam, aż się zregeneruje. O, idziemy. O! Eee, będzie fajnie.
Będzie boom.
Cyk! O Jezu! O Jezus!
O Jezu, jak się zatrząsło. Chodź, idziemy.
No.
Nie powinni już dednąć.
Kurde. Ale fajnie tu. A gdzie ten Harvey? Ja chcę już go zabić.
Ja mam wrażenie, że nie jesteśmy w miejscu, gdzie on jest, bo on był w jakimś domu, w jakiejś willi.
Właśnie też mi się tak właśnie to... No właśnie tu jest tak...
Ja mam wrażenie, że to jedna z ich bazy, czy coś w tym stylu.
Mm. Ej, tu jest tak bardziej willowo.
Co?
Gdzie? Ej, mi tu... W ogóle co to jest takie przejście? Tam jest takie jakieś zadupie było, a teraz... Czy tam była sobie taka jakaś winnica? Ale... W ogóle czy, czy, czy w tym już nie było jakiejś sceny z przeszłości?
O Jezu, ile policji.
Z chyba twoją postacią? Tak mi się coś wydaje. Albo, albo po prostu jakieś ten, ten retrospekcja mi się wydaje, że tu była. Albo przynajmniej w podobnym miejscu.
Możliwe, bo on z nim współpracował.
No i to chyba właśnie, nie wiem, czy to właśnie nie było czasami tu. Nie wiem, może dojdziemy gdzieś tutaj, bo tutaj już jest tak, tak, no. Nie! Strzelają do mnie, strzelają, tam widziałem gościa na górze.
<laughs> Widziałeś?
No, nie umiem trafić. Chyba nie wiem, czy ty nie jestem za daleko. Ja mogę się tutaj utopić jakoś? Ja bym chciał tutaj sobie posiedzieć w jacuzzi. Okej. No, ja nie umiem trafiać. Siema.
I no... Ach.
Idę sobie dalej. O. Jezu, to jest dużo, dużo rzutek. Oni lubią grać sobie w wolnym czasie. O, no. Ten typek na górze mnie wkurza. O, nie ma go. Czy tam się... Co ty tam robisz swoim... Te pani... Czy ty tam jakieś, masz jakieś dziwne problemy graficzne?
I nie wiem, o co ci chodzi.
Bo ja tam epilepsji dostaję, jak sobie zerkam.
<laughs>
<laughs> Ale dobra. Czy to wszyscy?
Nie widzę nikogo.
No właśnie ja też.
Ile my ich zabiliśmy?
Dużo. Mogę do basenu.
Idź do basenu chętnie. Zobacz.
To chyba nie jest czas na e, ten bonusowe interakcje. Trzy, cztery.
Dobra, gdzie my... O!
O! O my g! Ej, mamy walkę z bossem! <laughs> O Jesus! Ej, tego my chyba dzisiaj zabijemy. Ale, ale, ale to jest potężne.
<laughs>
Nie spodziewałem się takiej epickiej sekwencji. Ej, no ja... Jezu! Ale on ma granatnik!
Ale wiesz, co ja myślałam, że my go inaczej zabijemy.
W sensie nie spodziewałem się w ogóle formuły walki z bossem.
Zaraz zginę.
Mi się, ja, ja miałem wrażenie, że no, my go zabijemy jakoś w cutscence czy coś, po prostu fabularnie, a tu chodzi, że mamy całą taką walkę zrobioną. Się spoko. Ale, o Jezu. Ja się bałem, że my tego nie zrobimy za pierwszym razem. Okej. O Boże. Jest wybuchowo. O Jezu, o Jezu. Dobra, coś tu zabiłem. Tam jest jakiś gościu.
Kurwa! <clears throat> Tak.
Nie.
O my g.
Nie wierzę.
Żyj tam, żyj. O, ty jesteś już tu za mną, dobra.
Zawsze za tobą. <laughs>
<laughs> Okej. Rozum... O, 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 o! Zabijecie, zabijecie! O, o, uda się! Stukam! Chodź pomóc! <laughs> O Jesus, tylko oni tam...
Ale tu jest jeszcze jeden gościu, który mnie zabił.
Tam jest więcej niż jeden gościu. Raszuj, raszuj. Czekaj, ja, ja to zraszowałem i się udało. Jeśli tutaj jak jest już ta sekwencja, to nie mogą nas bić. Dobra. O nie! To nie koniec. O fuck, o fuck!
<laughs> Chcieliśmy powiedzieć.
O my g.
Też są taką broń.
O!
Chyba nieźle oberwał.
No. Ale to już dzisiaj...
Znaczy się chyba ma śmiertelną ranę. Na pewno i tak.
No. Ale to już... Ja się nie spodziewałem, że to już dzisiaj się wydarzy.
Wow. Ja mam wrażenie, że on...
Don't even think about it. Slide it over.
All right. Here you go.
Staw czoło Harveyowi. Podejdź do Harveya.
Co?
Eee, sta- co? Ja nie wiem, czy, nie wiem, czy podchodzenie jest dobre, bo może on jeszcze ma coś w zanadrzu, że nas zabije. Ja bym był za tym w sumie. Nie wiem, to, to, to trochę...
Ale jak mamy wstawić mu czoło?
Właśnie nie wiem, o co w tym chodzi do końca, ale podejście mi się wydaje trochę takie... E, taką gorszą opcją.
Aha, ja chyba wiem. I tak podejdziemy.
Aha, to i tak jest podejście. O co? Okej, dobra, nie ogarniam tych opcji.
Znaczy się, to się różniło chyba, która osoba podejdzie.
W sumie, a w sumie możliwe, no. Tylko to było, ale to było dziwnie napisane ogólnie.
You really think you could get away? Did you?
Take it easy. You got me.
Why'd you do it?
Leo, take it easy.
Shut up! I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it?
Okay, look. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe. Over there. You can take it.
Po co nam ten kamyk?
Move it.
No, my i tak wracamy do więzienia. My go tutaj przyszliśmy, my go tutaj przyszliśmy tylko uciupać i nic więcej, no.
<laughs> Po co nam ten kamyk? On i tak umrze.
No.
Ja mam wrażenie, że on dobrze wie, że umrze.
Here.
Jeszcze jeden pistolet.
No.
Ja mam wrażenie, że nieważne co byśmy zrobili, to by się coś wydarzyło dziwnego.
No, w sensie to tak się...
Let him go.
Tak, to się skończy, że on tobie grozi, a tak to pewnie by mi groził, czy coś. Dobra. Jak my to, co my tu mamy ogarnąć?
Put it down now!
A. Ja się mogę tak trochę zbliżać.
Co ja mam zrobić?
Właśnie... Co tu się dzieje?
I will shoot him.
Pchnij! O, ty masz fajne rzeczy.
Last warning.
Okej. <laughs> O nie.
Co się wydarzyło?
Nie wiem, ale slow motion. Ej, ale nic nie mogę...
No.
O nie! Aha.
Leo!
O nie!
Umarłaś. O Jesus.
Nie wiem, co ja mam zrobić.
Put the fucking gun down!
Też nie wiem ogólnie.
Put it down now!
Tylko... O ja... Ja nie wiem, bo ja tu nie mogę iść.
I will shoot him!
Czekaj, może poczekaj trochę. Bo ja mogę, mam trochę ograniczone w ogóle poruszanie się, mogę przejść tylko w lewo.
I will shoot him! Last warning.
Ja tylko w prawo.
Właśnie, to jest słabo trochę.
Bo w lewo to on sam idzie. I wtedy ty idziesz...
E...
Co tu się dzieje?
No, teraz w ogóle się nie mogę ruszać chyba, albo ja coś nie umiem zrobić. O! Albo coś tam, teraz się poruszam.
Teraz się nie mogę ruszyć.
Ej, o co chodzi?
Jedyne, co mogę zrobić,
Ech, ale to właśnie się źle skończy.
to to...
Czekaj, trzeba jakoś to... Myślę, że trzeba jakoś się zgrać w taki sposób, żebym ja wtedy mógł jakoś cię obronić, ale nie wiem co, jak to zrobić, bo nie, to się... O! O, czekaj, bo ja tu mogę... Jest! Dobra! O Jesus!
To już koniec.
No. Dobra, strzelamy w niego. O my g.
Do basenu.
I do basenu. <laughs> Jest to...
Chciałeś tam popływać.
No właśnie, ja tam chciałem popływać.
<laughs> To się zabij z nim.
Ale mamy to, zabiliśmy Harveya.
Mam wrażenie, że coś...
No teraz po nas jadą.
More men are coming. We gotta go. Come on.
Motory?
Damn! Leo, get on the bike!
Dobra, będzie jakiś pościg.
Tym razem każdy ma swój pojazd.
No.
Nie wiem, po jakiemu oni gadają, ale no.
Dobra, mam, ale teraz będziemy mieli pościg, ale ja myślę, że ogólnie sobie na tym już zakończymy. Udało nam się już zabić Harveya, więc mamy nasz jakby cel y, osiągnięty, więc jesteśmy już coraz bliżej. Teraz uciekniemy, no i zobaczymy, co się w ogóle wydarzy y, po tym. Więc dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, bardzo Andrzejka.
Cześć.
Słyszymy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się i cześć.